Element, który ukształtował do końca nasz plan życiowy bycia księdzem, bo to już było duszpasterstwo. On powiedział, wybierzecie piętnastkę, Karol bierze piętnastkę, ty bierzesz piętnastkę, dlatego że to doszło do zaaresztowania księży salezjanów, którzy byli na parafii naszej dębnickiej. Dziewięciu księży wywieźli do Oświęcimia. I ta młodzież, która była prowadzona przez tych księży, została, że tak powiem, bez prowadzenia, bez pańska się stała. I, i Tyranowski po prostu podjął tą młodzież i stworzył z niej te piętnastki, które rozdzielił potem pomiędzy mnie, ty, Karola i następnych chłopców, którzy należeli do naszej podstawowej piętnastki, jego piętnastki. Każdy z nas miał obowiązek robić to samo, co pan Tyranowski robił z nami. Godzinę z każdym chłopcem raz w tygodniu. Cztery oczy. Karol sobie wymyślił, że ponieważ miał umiejętność gospodarowania swoim czasem, jeden chłopiec szedł z nim do Solwaju, a drugi chłopiec wracał z nim, z nim ze Solwaju. Ponieważ droga z Dębnik do Solwaju była mniej więcej godzinna, to akurat nie to pasowało do planu pana Tyranowskiego i plana, planu Wojtyły. Oczywiście nie kończyło się na tej godzinie, bo to były później kontakty z chłopcami na terenie również ich rodzin, bo tata został zaaresztowany albo wywieziony, albo nie było co jeść, a brakowało opału. Były konkretne życiowe sprawy, które się wyłaniały w życiu tych chłopców i w których myśmy uczestniczyli poprzez kontakt z tymi chłopcami.